Zakaz
Jak można tak odpierdalać? To wiesz, ja mogę zadać pytanie, jak można odpierdalać takie rzeczy, jak ty odpierdalałeś na streamie, że masz bana od YouTube'a.
walk w ogóle, nie? Zakaz kurwa mówienia, pozew i zakaz w ogóle się odjebać tą walkę, w chuj.
Czyli według Rafonixa za to, że zadałem pytanie o coś, co było zapowiedziane i się nie odbyło, to powinienem dostać zakaz odzywania się? Pozew? Pozew za co? Za zapytanie, gdzie jest oświadczenie? W jakim ty kurwa świecie żyjesz, chłopcze?
Ja mnie nie dał
Kurwa, Wardęga jakiś zdenerwowany, nie? Chyba pierwszy raz widzę, że ten.
zawalczyć dla takiego chłopa.
Gazu, gazu, chłopie, gazu, bo się krwawi.
Jakby tak na gali robił, farmazony jakieś pierdolił i szukał kurwa pożywki, żeby mieć o czym pierdolić na live'ie.
Helikopter jakiś. Te kurwy.
Masakra. Mamy taką konfę tutaj, nie? Z Golą, z resztą, z resztą ludzi napisałem, że, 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 że powiedziałem parę słów na jego temat na live'ie i żeby mu odwołali walkę, ty człowieku, koleś pijawka, ty.
I co, opluli cię pewnie, co? Bo jakoś walki nie mam odwołanej. Więc chyba mało masz do gadania.
Dostaje siano, chleb, dostaje, można powiedzieć, do ryja, dostaje kurwa hajs.
Powiem ci, kolego, tak. Yy, teraz jem ryż i powiem ci, że nie jem ten ryż za pieniądze od Fame M M A, bo mam też inne źródła zarobku i nie jestem uzależniony od Fame M M A. Dlatego nie będę lizał tyłka, tak jak być może ty jesteś tak nauczony, że jak ktoś ci płaci, to już siedzisz cicho i jak się dzieje źle, to się nie odzywasz.
Pięć złotych. Wszyscy wrzucali story, że nagrywają i ludzie myślą, że to te osoby by zastopować popka.
Ja mam za co żyć, mam inne źródła dochodu i nie da się, nie, nie pozwolę na to, by ktoś mnie kupił, bo mam jedną walkę. To dziesięć lat jestem youtuberem, teraz ktoś mi płaci pieniądze, to ja już będę klepał po plecach? Nie będę zadawał pytań?
Janina wpłacił pięć złotych.
Wypierdolę w ogóle swój mo- kręgosłup moralny do śmietnika?
Sylwek, wiesz, że jak coś zmanipulujesz z
Bo ktoś mi dał yy, pieniążki?
Kurde, jaki jest
Pawłowskim i nie powiesz
Kurwa.
zdenerwowany.
całej prawdy, to Wataha cię znienawidzi.
Powiem wam tak, ja się zawsze dobrze wypowiadałem o Rafoniksie, yy, mimo tego, że ma przeszłość jaką miał, ale się zmienił.
Nitro, prosimy o rzetelny materiał. Na pewno Ostro to cię zlustrował.
Nawet go kurwa u Różala broniłem.
Ale nie sprzedaj się im za kilka srebrników.
Że on się zmienił, on się zmienił,
Ale się wkurwił.
Wiemy, że nie oszukasz nas.
bo już, już pominę, dlaczego go musiałem tam bronić. Nie spodziewałem się takiej reakcji. W wywiadach też mówiłem, że Rafonix Tibijczyk, więc na pewno jest ogarnięty i tak dalej.
Byrcik wpłacił pięć złotych.
Nie wiem. Nie wiem, dlaczego taka
Ale się wkurwił.
Sylwek, a może zrób ankietę na żywo z pytaniem, kto zastąpi Popka?
reakcja. Ja rozumiem, że mogło się nie podobać, że ja się wypowiedziałem o Pawłowskim, ale teksty, że ja dostaję chleb od Fame M M A i powinienem zamknąć mordę i powinni mi skasować walkę i pozew mi dać?
Ustaw jako możliwe odpowiedzi cztery według ciebie najbardziej prawdopodobne to ty. Powodzonka na walce.
Za co ten pozew, człowieku? Czy ty jakiekolwiek prawo znasz? Co
Znaczy, inaczej, ja tu nie chcę nikogo bronić, ale się wkurwił, nie? Ale chyba bardziej Rafoniksowi chodziło o to. Ogólnie chyba problemem Rafonixa jest to, że on, on się mało dyplomatycznie wypowiada. On się mało dyplomatycznie wypowiada, jak się wypowiada. Wszystko jest albo jest w chuj białe, albo jest w chuj czarne. Więc no, w dyplomacji Rafon to tak średnio. Nie jest takim dyplomatycznym mordziatym.
Ale się, a ty, ja jestem, to, ja jestem totalnie w szoku. Ja pierwszy raz słyszę, żeby Wardęga takim, bo to aż, aż czuć to wkur-, ja się nie mogę wypowiedzieć. Pierwszy raz słyszę, żeby Wardęga był tak wkurwiony, nawet jak te filmy nagrywa i gdzie jest ewidentnie podirytowany jakimś faktem, czy jak ktoś coś o nim powiedział, czy jak ktoś coś złego zrobił, to zawsze tam od niego bije taka, taki pozytywny vibe, nie? Że on tam sprowadza kogoś na ziemię, coś tam, coś tam opowiada, ale, ale nigdy takiej agresji w głosie nie słyszałem. Rafoniksowi najprawdopodobniej chodziło o to, że w... no wiecie, no se jest, jest Wardęga na tej, na tej yy, konferencji i jest jako zawodnik. Jest jako zawodnik, więc przyszedł walczyć, odpowiada na pytania, które odpowiada na pytania, które mu, mu zadają o walkę, ewentualnie coś tam mówi o przeciwniku, tak jak jest to zawsze. I, i zamiast w taki sposób przyjść na, na konferencję, to Wardęga przyszedł i poniekąd tak trochę adwokatował Pawłowskiemu, nie? Więc no. I ja zresztą też to mówiłem, że już po, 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 inaczej, fajnie, że dąży. Fajnie, że dąży do jakiejś tej, fajnie, że dąży do jakiejś, yy, do celu, jaki sobie postawił, czyli dowiedzieć się na ten, na ten temat. Wydaje mi się, że trochę to za długo trwało. O. To już nawet po takim znużeniem, właśnie tak jak mówiłem, Kizo, czy, czy tam inne osoby, które już zaczęły między sobą rozmawiać, że w sumie ta, ta piąta część konferencji już nie była tak typowo Fame M M A, tylko to było Boxdel, Wardęga, wymiana zdań, nie? Pomimo, że mieli cały case dla siebie tydzień wcześniej. Eee, no. No i tak szczerze, chyba, jeśli tutaj, bo ja widziałem tego shota Rafonixa, to chyba tak Rafoniksowi chodziło: Wardęga, wyżej chuja nie podskoczysz. A Wardęga mu teraz odpowiada: chłopcze, ja nigdzie nie skaczę. Siedzę na swoim tronie i robię, co mi się podoba, bo nie jestem uzależniony od tej federacji. Ale mocno się musiał Sylwester wkurwić. Pierwszy raz widzę, żeby się tak ten, nie? Zobacz trailer i komentarze. Tam też się trochę zdenerwował.